Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę rozpocząć od przeczytania Ci pewnego cytatu. Chociaż przemierzamy świat w poszukiwaniu piękna, musimy nosić je w sobie, bo inaczej nigdy go nie odnajdziemy. Ralph Waldo Emerson. Bardzo mnie zainspirował dzisiaj ten cytat do nagrania tego odcinka. Bo zobacz, jeżeli w swoim życiu dostrzegasz i dążysz tylko do tego piękna zewnętrznego, do tego, żeby się otaczać pięknymi przedmiotami, to czy tak naprawdę jesteś szczęśliwy? Czy to jest takie szczęście, o które ci chodzi, którego pragniesz? I czy inni też będą dostrzegać to piękno, będą się cieszyć? Bo chodzi też o taką radość życia. Jeżeli dążysz do takiego piękna zewnętrznego, do drogich przedmiotów, gadżetów, do posiadania większego domu, lepszego samochodu, to czy ty tak naprawdę cieszysz się z tego, czy to jest taka sama chęć posiadania? Myślę, że najważniejsze jest dostrzeganie piękna, ale tego wewnętrznego. Jeżeli będziesz umiał docenić swoje piękno wewnętrzne, to co jest w tobie, to co nadaje sens twojemu życiu, to co tobą kieruje, to wtedy wszystko inne dookoła też stanie się piękniejsze, a co najważniejsze, inni też będą dostrzegać w tobie to piękno. Myślę, że należy przede wszystkim zacząć od siebie, od tego piękna, od odnalezienia piękna wewnętrznego. Każdy to piękno ma, tylko nie każdy chce je odnaleźć. Tak ukierunkowani jesteśmy na to, żeby zdobywać, mieć coraz więcej i więcej i więcej i tak naprawdę zapominamy o tym, co jest wewnątrz, co jest w nas, co tak naprawdę nami kieruje. Bo jeżeli mamy to piękno wewnętrzne, to w jakiś sposób ono ukierunkowuje nas na właściwe wybory, na właściwe cele. A jeżeli tak z automatu działamy, bo ktoś ma lepszy samochód i my też chcemy mieć, ktoś ma droższy, większy dom i też chcemy mieć, to w jakiś sposób może to nie grać z naszymi celami, z naszymi marzeniami. I często zdarza się potem tak, że osiągamy to. Mamy ten lepszy samochód, mamy to większe mieszkanie, ale nie umiemy się z tego cieszyć. Jest taka sama chęć posiadania, brak dostrzegania takiego wyższego sensu w tym, po co to? Po co ten lepszy samochód? Po co większe mieszkanie? Ja nie mówię, żeby tego nie mieć. Oczywiście to są też ważne rzeczy, pod warunkiem, że wypływają z tego piękna wewnętrznego, z tych potrzeb. Jeżeli to ze sobą współgra, to wtedy to ma sens i wtedy jest się z czego cieszyć i przede wszystkim mamy wtedy z kim się cieszyć. Bo jeżeli emanujemy tym pięknem wewnętrznym, to inni doceniają i chcą być blisko nas. Chcą razem z nami cieszyć się tym pięknem. I sami zaczynają w sobie dostrzegać też to piękno, bo widzą, że warto. Natomiast jeżeli jest samo takie dążenie do dążenia do posiadania, to gdzieś zatracamy to. Przykrywamy tą warstwą posiadania, chęci posiadania kolejnej rzeczy. Więc zastanów się, jak to wygląda u ciebie. Z jakiego powodu dążysz do czegoś? Czym się kierujesz w swoich dążeniach? Czy wynika to właśnie z tych potrzeb wewnętrznych, z tego piękna wewnętrznego? Czy samej chęci posiadania? Tak do zastanowienia. Cześć!